Siemaneczko wszystkim, jak się macie? Nie wiem, czy wiecie, ale była zapowiedź wersji Genshina 5.7. Jestem ciekawy, ile płaczków i hejterów wróci na tą aktualizację w hipokrytyczny sposób, hehehehehe. No ale jeżeli zignorujemy lore bliźniakowe, udział Skirk, pojawienie się Dottore, Varki i Alice i możliwość grania lub używania w drużynie Dainsleifa i w ogóle powrót do starego, dobrego lore gry. Jak niektórzy z was wiedzą zapewne, Natlan im rzekomo nie wypalił, tak to przynajmniej część graczy uważa, ale zapewne nie od tygodnia pracują nad tym, co widzimy aktualnie, prawda? To znaczy pomijmy to, że Skirk walczącą z Hydromagiem na pokazówce i muzyką od wieloryba, czy to, że do Daily dali muzykę z Enkanomii, ale no, więc wydaje mi się, że wracamy na dobrą drogę. Zwłaszcza jak uwzględnimy nadchodzącą rzecz. Zapowiadają nowy tryb, Stygian Onslaught. Będziemy mogli w nim farmić artefakty, przynajmniej przez chyba tam pierwszy tydzień, i zdobywać piórka do ponownego ulepszenia artefaktów na 20 poziom. Na 20 poziomie, sorry. Co najlepsze, będzie to możliwe do pewnego stopnia do zrobienia wszystko w koopie. No i też 450 primogemów też bez żadnego problemu w koopie będzie można zdobyć. Mianowicie przez pierwsze 10 dni będziemy mogli wybierać, z jakiej domeny będziemy chcieli zdobywać artefakty, bijąc te trzy bossy z tego eventu. Tak dla odmiany, jakby nam się znudziło zwykłe bicie domen, co nie? No to jeżeli zamiast 10 sekund na domenę będziemy chcieli te półtorej minuty męczyć się z jednym bossem, to od poziomu hard będziemy mogli zdobyć te takie piórka fajne, co nie? Bo mianowicie w tym nowym trybie dostaniemy takie piórko, znaczy ja to na to mówię piórko, nie? To jest Dust of Enlightenment i jest to coś podobne do maszyny do pisania, gdzie te eliksiry dajemy i wybieramy dwie statystyki i główną statystykę, jaką tam chcemy, i tam się tworzy z dwoma pewniakami i dwie losowe, tak? Ale tego używamy na artefakcie, który już jest ulepszony na 20 poziom, który chcemy, aby ulepszył się od nowa. Więc wybieramy sobie dwie statystyki, które nas najbardziej interesują, co nie? I one tak jakby chyba tam mają prawdopodobieństwo, znaczy pewność, że się na pewno ulepszą. I jeżeli pozostałe 3 razy wejdzie nam w nie to, co chcemy, czy coś, to czy nam po prostu po ponownym ulepszeniu na plus 20 przez tą Dust of Enlightenment nie będzie nam się podobać ten artefakt, to możemy nie akceptować zmian i stary artefakt nam zostanie zachowany. To jest game changer duży. Będziemy mogli chyba zdobyć do 3 piórek na wersję oraz po zalogowaniu się po update'cie chyba dwie z poczty dostaniemy, no i plus jeszcze jedno z Battle Passa, to nam łącznie da bodajże 6 piórek na początek, co jest nawet bardzo fajnym wynikiem.
Tak jak mówię, nie wiem, czy te dwa z poczty będą co aktualizacji, czyli 5.7, 5.8, 6.0 i tak dalej, czy to jest jednorazówka. No i o ile dobrze zrozumiałem, będzie trzeba zdobyć czy tam zużyć te 1200 Dire Prestige, aby dostać jedno piórko. Tam u góry to było widoczne chyba. No i kolejne dwa mamy za ukończenie poziomów trudności Menacing and Fearless. I też tu jest chyba napisane, że co 120 Dire Prestige będziemy dostawać bonusowy bonus artefakt, czyli łącznie 10 bonusowych artefaktów możemy uzyskać, co jest nawet spoko, nie? Więc jeżeli macie jakieś fajne, dobre artefakty z dobrymi statystykami czterema bazowymi na 20 poziomie i przypadkiem ich nie zużyliście do tego do maszyny do pisania, czy po prostu nie zużyliście tego artefaktu, bo wam wszystko w defa wlazło, by inny ulepszyć, to macie farta. Mi ogólnie bicie bossów się w miarę podoba. Mam nadzieję, że nie będą zmuszać do grania w następnych odsłonach tego jakimiś wymaganymi stricte postaciami czy elementami, jakie oni sobie wybiorą, tylko że no, będzie możliwość przez gracza ukończenia tego tym, co chce, a nie tym, czym oni chcą. Od ponad 3 lat narzekałem, żeby dodali nowy tryb endgame'owy, w którym będzie można w koopie coś zrobić i wreszcie coś dodają. Wreszcie. O Boże. Więc mogę to już usunąć z feedbacku tak naprawdę, więc to jest taki zajebisty plus. Mi pasuje naprawdę robić tego typu content z widzami, bo lubię po prostu robić domeny z widzami, tak? Więc dla mnie to jest dosłownie jeszcze wisienka na torcie. No i oczywiście pomijmy fakt, że Varkę znowu pokazali, czy widzimy znowu Dotory, ale Alice? Wygląda jak skin do, ten płatny skin do Klee na sterydach, masakra. Wcześniej nie widywałem ogólnie koncept arty Alice, nie wiedziałem, że to tak ten, ale fajnie, że wreszcie coś pokazali oni od siebie, że to ona tak faktycznie wygląda, a nie inaczej. Nie to, że śledzę dokładnie, co tam się dzieje, ale pierwszy raz widzę, jak to wygląda. W sensie Alice jak wygląda. Tak czy siak. Streamuję prawie codziennie po godzinie 14 czy 15. Zapraszam do wspólnego robienia nowego endgame'u, gdy wreszcie wyjdzie, he, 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 he. Czy też po prostu do pobicia domen, czy też po prostu pogadać. Cześć.